No niestety, kurwa. Może teraz pójdzie. Aha, no to nie jest to, to konto. Chuj tam, nieważne, z którego konta się łączyłem, nie? W sumie co to za różnica, czy to, czy tamto. No kurde, wiesz, włączyłem streama, zrobiłem zdjęcie, jak dałem mu transmituj na żywo, od razu kurwa bateria zero procent, nie? A było sto. Także wiesz, no nie wiem, no w każdej chwili może się wyłączyć, bo to teraz na powerbanku działa, kurwa, ja nie wiem, czy on w ogóle ładuje, czy nie ładuje. No on się nagrzeje, to się wyłączy na sto procent. Bo ja go znam już, kurwa. Idę zobaczyć na ten stadion, kurde, przelecę przez miasto. Niedziela niehandlowa, kurde. A nie, otwarta niedziela, kurwa. No proszę, czyli kurde, nie? A ja głupi nie wziąłem kaszu. Głupi kaszu nie wziąłem, później się idę jeszcze raz. A się kurde. Mhm, o, spoko. No to już mam kolegę, także. Mam, o, dwóch kolegów, kurwa. Chyba, że to już... No nie no, bateria przecież to kurde mać ten. Przecież ten telefon ja dostałem trzy lata temu od kurde mać Królewicza, który powiedział, że bateria jest do wyjebania. Już wtedy przecież kurwa on nie trzymał w tym, w tym telefonie, no co ty. A tej baterii nie ma na internecie, szukałem, kurwa. Kupiłem ją, gościu później zadzwonił, że jednak jej nie ma. I o. Chestercia. O. Także za chwilę będę ten, będę lagował za chwilę, jak koledzy wyjdą ze sklepu, to sobie z nimi pójdę na miacho. Pogadam chwilę.